Dzień dobry. Proszę Państwa, na rynku diamentów dzieją się takie rzeczy, że właśnie ogłoszono promocję na firmę górniczą i to nie na byle jaką firmę górniczą, bo to jest największa firma górnicza na świecie zajmująca się diamentami. Anglo American ogłosiło właśnie, że obniża wartość księgową De Beers. I to o 2 miliardy 880 milionów dolarów. Powodem jest oczywiście słaby popyt na diamenty. Już w zeszłym roku De Beers miał problemy ze sprzedażą. Przerzuciło część kosztów kryzysu na swoich odbiorców. De Beers najwolniej zmniejszało cenę. Efekt był taki, że właściwie co zakupy, to i hurtownicy, którzy kupowali od De Beers, tracili około 10%, a system sprzedaży diamentów opracowany przez De Beers zakłada, że hurtownik nie ma prawa się wycofać. To znaczy on raz może zrezygnować z zakupu kamieni, jeżeli zrezygnuje drugi raz, to wtedy zostaje wyrzucony, skreślony z listy sightholderów i przestaje od nich kupować automatycznie kamienie. Nikt go już nie zaprasza na aukcję. No i to doprowadziło, te ciągłe straty i te obniżki cen diamentów, które właściwie były mocno opóźnione w stosunku do spadków cen na rynku, doprowadziły do na tyle dużych strat, że należało odpisać 2 miliardy 880 milionów od wartości koncernu, czy raczej firmy górniczej, a to jest obniżka ceny, która nastąpiła rok po wcześniejszej obniżce, która opiewała na kwotę 1 miliard 560 milionów dolarów. Czyli na koniec 2023 roku obniżano o taką kwotę, o miliard 560 milionów, no i na początku 2025, czyli troszkę więcej niż rok później, obniża się tą cenę o kolejne 2 miliardy 880, czyli tu już praktycznie jesteśmy blisko 4, no niecałe 4,5 miliarda dolarów oszczędności, więc promocja jest gigantyczna. W tym momencie Co jeszcze? No, są prowadzone te prace nad sprzedażą, no przy czym nikt oczywiście nie chce tego kupić. Indeks cen surowych diamentów sprzedawanych przez De Beers spadł o 20% w 2024, przy czym w mojej ocenie, znaczy może nawet nie w mojej ocenie, ale w ocenie hurtowników, którzy chcą sprzedawać diamenty kupowane od De Beers i jeszcze chcieliby na tym zarabiać, to ten spadek jest co najmniej o 5, może nawet 7% zbyt mały, a gdyby był 10%, no to wtedy tamci przedsiębiorcy by na pewno mieli łatwiej na takim zapadającym się rynku. Przychody firmy spadły o 23%, obroty czy sprzedaż, tak, spadła o 28%, a średnia cena sprzedaży surowca wzrosła o 3% ze względu na to, że zaczęto sprzedawać towar czy tam surowiec wyższej jakości, spowodowany tym, że kryzys dotyczy głównie diamentów o małych rozmiarach, a co za tym idzie, te tańsze diamenty po prostu nie są kupowane. No i w ciągu tych 12 miesięcy firma odnotowała stratę netto na wysokości 288 milionów dolarów. To i tak jest mniejsza strata niż rok wcześniej, bo w rok 2024 firma wchodziła ze stratą, nie, przez rok, przez wcześniejsze 12 miesięcy strata wyniosła 314 milionów dolarów, no, czyli niewiele mniej, ale jednak mniej. Produkcja w międzyczasie spadła o 22%. No i to właściwie jest tyle, co można Wam przekazać, co jest istotne. No, zakłada się, że wydobycie wyniesie maksymalnie do 20 w roku 2025. Oczywiście wydobycie wyniesie maksymalnie 23 miliony karatów, ponieważ rynek jest dość powolny, dość niewielki popyt jest na rynku. Natomiast w ciągu kolejnych 2 lat planuje się zwiększać ilość wydobywanego surowca nawet do niecałych 30 milionów karatów. No ale Co będzie, to się zobaczy, jak będzie, a póki co to tylko takie prognozy, które zapewne mają zachęcić potencjalnych inwestorów do tego, żeby wyłożyli kasę i kupili sobie De Beers, które zaczyna coraz bardziej ciążyć firmie górniczej Anglo American. Zobaczymy, co z tego będzie. Miejmy nadzieję, że nie wydarzy się tutaj jakieś gigantyczne bankructwo w branży, bo no, bankructwo tak wielkiego podmiotu stawiałoby pod znakiem zapytania w ogóle całą branżę. Co będzie, czas pokaże. Na razie nie jest różowo, jak widać. Jeżeli ktoś ma pieniądze i chciałby sobie kupić firmę największą na świecie wydobywającą diamenty, to jest do tego doskonała okazja. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.